Dzień dobry.
Go, go. Cover me. Grenade out! Got him. I'm gonna kill you all. Got him. Yeah, whatever.
<laughs> Ale kaszelek przywitał.
Kaszelek Boży.
Kaszelek Boży wita.
Team, team, team na team. E, proszę bardzo. Jedzie.
Od skotu.
Pierwszy dzisiaj uderza MafiaSolec.
Ja.
Nie, mister Adamo.
Yy, nie. A czemu jest gotowa, a tego gościa jeszcze nie pojawił się?
Ja zawsze uderzam. Nie ma gościa. Prawda? A jest, dobra, jest.
Jest.
Jest, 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 jest.
Boże, my odpali dwadzieścia sekund temu Rocketa, a już nagrywamy, także szacun.
mister Adamo piętnaście, zapraszamy do jazdy. O.
Patera.
Pięknie.
Wiecie, chcemy sobie przed wyjazdem jeszcze pięknie.
Aj. Myślałem, że uda mi się jeszcze odbić. O, zabrał mi boosta.
Pięknie.
Aj kurde, chciałem ją podbić wyżej jeszcze.
Zobaczymy, co oni tu zrobią. Oj. Papa, jak on przecisnął. Dobra, wracam normalnie do gry już.
Ło!
No, zabił mnie, ale zdążyłem.
Uwaga, bo na bandę jedzie.
Będzie freestyle'owiec.
Ja jestem...
A nie, odkleiła mu się luz, nie ogarnie.
Nie.
Aj, szkoda.
Brawo, Adam.
Miałem mocniejszy kąt.
Lecę tam.
Nie zdążysz.
Pa, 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 pa.
Kurde, prawie.
Ale ładnie się odkleiłeś.
Uwaga!
No już teraz powiem ci, lubię grać z bandy.
Uwa... Brama.
Kurwa.
A, nie zdążę.
Kurde.
Podwójny jest.
Szkoda, bo się od bandy źle odbiła, nie?
No.
Znaczy źle, no w sumie po prostu w dobrym miejscu stał i tyle.
No ale za szybko i tak leciałem, nie wiem, czy nawet jakbym dobrze wyskoczył, czy bym doleciał do niej. Albo bym ją pewnie wbił.
A pierwszy mecz ludzie dzisiaj ogólnie, nie? Jestem ciekawy, czy to będzie...
Krzyś makafaka.
Czy... Jestem ciekawy, czy to w ogóle będzie na YouTubie, nie?
<clears throat> Szakamaka
Jedź, Adaś.
Jedziesz, mister Adam piętnaście.
Patera.
Będzie pierwszy.
Ja nawet nie jechałem, bo wiedziałem, że będzie.
A się odbijają im, co nie? O Jezu
Ojej, leci.
Jo, pierdziele, nie zdążyłem podskoczyć
Maria.
No.
nawet.
O, dobrze, dobrze to uderzę.
Ale chłopie, miałem wrażenie, że na mnie w ryj, nie? Jedzie.
Ale idealnie. Boże, jak szybko uderzył.
Ol. Dobra, odbijamy.
Jedź, Bronek.
Jadę.
Comeback Izrael. Robimy jak Francja, trzy do dwóch.
O Jezus, pięknie.
Uwa. A, zabrałem mu boosta.
Nie mam boosta, nie? Weźcie coś z tym zróbcie.
Skurczy, nie wierzę w niego.
Dobra, idzie górą.
Idzie już bramkę. Lecę, lecę, lecę.
Brawo.
Dobrze. Jest.
Jezus Maria, ja nie wiedziałem, że ty pode mną będziesz stał.
Aj.
Brawo.
Patera jak jedzie.
Nic nie zrobi, bo się odklei.
Kuźwa.
Kozioł, Adaś jest tam?
Aj, źle mi się przejęła. Ale chociaż gościa odblokowałem.
Ładnie.
Podbił to, leci ktoś?
Dawaj.
No, oj, za mocno.
Bolek?
Moja. Kurde, chciałem wyżej.
Brawo.
Aj.
Kurna, zabiera busty wszystkie. Romek też.
Lecę.
Oj, się wywaliłem.
No mi się te ostatnie dni mi się tak dobrze gra, że szok. O kurde, on już jest. Chciałem wyczekać.
<clears throat> Wszyscy dość szybko są.
Dawaj, Adaś. O Jezu, sorry, Bronek.
O Jezus, a ty we mnie wywaliłeś, a ja w Adama przypadkowo.
Pięknie,
Brawo,
Dobrze, brawo. No
ale akcja.
brawo.
widzisz, dobrze, to dobrze.
Dobrze, to było dobre.
Co tu porobiłem? Przebiegłem jak.
Co go łokciu minęło?
<laughs>
A jest Messi.
Dobre. Grunt, że brama, nie? Nieważne jaka, grunt, że brama, jadę.
Messi, Messi, Messi. Jo.
Wjeżdżam.
Nie zdążysz. Zdążył.
Nie zdążysz, zdążysz.
Brawo, mordo, pięknie.
Wow, wow.
Że mnie tam tak przestraszył, że nie zdążę, że zacząłem spację klikać i patrzeć, gdzie oni są.
Dwóch Messi się zebrało.
O, dobrze, nie trafił, faktycznie.
Ale żeś ściął ładnie.
Ale oni jechali po prostu, oni zwolnili chyba do tej piłki, bo ogólnie by byli pierwsi, nie?
No.
Jadę.
Dobra, comeback Izrael.
Jedziesz, Adam.
Potrzebowaliśmy się... O, jest, rozłączyło mi Rocketa.
O, pięknie. O, jest pięknie, rozłączyłem mi Rocketa. Aj, że
Piła.
Moja...
mnie tam nie ma.
Aj, chciałem wsiąść do tej, do drugiej strony.
Aj!
O Jezu!
O, nie wiem, co tu się wydarzyło.
Bronek ogarniesz? Brawo, bo ja się wbiłem.
Uwaga, bo uderzy.
Moja, moja.
Bierz ją. Bo ja już leciałem, wiesz.
Jestem na drugiej.
Aj, leć to.
Kurde mać.
Okej, lecę. O Jezu. Dobra, tylko z nim się zderzyłem. Uwaga.
To nie leci na bramę.
Ale <clears throat> chciałem powiedzieć, że leci na dobitkę.
Brawo.
O, ale już tu w trójkę żeśmy się rzucali ładnie.
Bardzo ładnie. Myślałem, że...
Jecę!
Bierz ją.
Leci, jestem na drugiej.
Pięknie. Aj, obok, szkoda.
Aj, nie ma chyba.
To ją wybił.
Poczuć Adam ją.
Ajeju! Szkoda.
Masz Bronek? Plecy? Brawo. Chciałem jechać dobrze.
Nie! Ja pier...
Moja. Jasny gwint, co się dzieje. Dawaj, ja będę, będę druga.
Sorry.
Kurwa.
Za szybko jechałem.
Aj! Uważaj plecy. O, ale zrobił.
Aj.
Nie, nie będzie. Dobra, czekam brama. Boże, <laughs> przepraszam na ręcznym.
Jezus. I...
Jak go wsadził tam?
Ale zagrał. Brawo, Bronek. Jezu, ale widzicie, nam się przyda pięć minut, nawet nie, pięć minut rozgrzewki.
Nara!
Brawo.
Brawo! Nawet nie pięć minut rozgrzewki.
Comeback Izrael.
Tak. Mówię, słuchajcie ludzie, to jest mecz, myśmy weszli, w dwadzieścia sekund zdążyliśmy wejść i włączyć nagrywanie, nie?
Bo my od razu... Bo nam się spieszy ogólnie, dlatego tak mówię.
Znaczy no nie, no aż tak nam się nie spieszy, ale to przeważnie tak jest, że jak nie włączymy nagrywania, to wtedy są zajebiste mecze, nie?
Ale. Jo.
Jedziesz, Adam.
Kurde, a tu proszę bardzo. Dobra, moja.
Druga jestem.
Aj, chciałem.
<clears throat> Pięknie.
Pięknie, niech się odbije. Le... Ojej, tak mocno się odbiła.
<clears throat> Najgorzej na bok! Daj Boże, że on nie trafił. Ale masakra, jakby mi to wpadło.
Jest! Zdążyłem.
Nie.
Masz czas we dwóch.
Aj, kurde, myślałem, że oni są wszyscy... Z tyłu są, nie?
Brawo, Adam. Czekaj. Lecę.
Ja biorę tego ostatniego.
Brawo.
Dobra. Nie mam boosta już nic, pany. Jest gdzieś boost?
Nie, z tej strony nie ma.
Uwaga, leci piła.
Dobrze.
Brawo.
Boost, boost, boost potrzebuję.
Okej.
Uważaj, jeszcze jeden.
Okay. Oj, ten to leciał za szybkość.
Brawo, dobra.
Bierze ktoś?
Czekam, co on zrobi.
Dobra, zrypał. Wjeżdżaj, to masz czas. Nice.
Aj, mnie wy wycyrklowało na bok. A, nie ma boost.
Ale podał.
Ej, ja!
Ja. Jadę tam.
Jestem na drugiej.
Mm.
Bardzo ładnie.
Uwaga, bo... Adam? Brawo.
Brawo. Wiesz? Brawo.
Dobrze.
Aj.
Tylko dobić.
Zdążyłem.
Ale teraz najgorsza kontra.
Brawo, Bronek. Okej.
<clears throat> Matko bosko.
Lecę, lecę w to.
Nie mam boosta, ale po boosta.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Już na uwolnienie wygraliśmy to. <clears throat> Ślicznie.
Dobra, mamy to pięknie, kurde, konsekwentny ten mecz.
Brawo. Dobry meczyk. No naprawdę dobry.
Gdzie to M V P?
Jest dwa zero.
Ej, ja żeś wykrakałeś, wykrakałeś.
Ja?
Jo, comeback Izrael.
Yy, Belgia, Belgia z Francją, nie? Z dwa
Ja, to samo.
Ja.
zero na trzy dwa.
To samo, no. Dobrze, lecimy dalej. Czyżby rewanż? Ty, rewanż jest.
Jo, rewanż jest, dobra.
Rewanżyk.
Ja. Pod skotu będzie wbijał dwadzieścia godzin. Godzin później.
Ale dobrze się z nimi grało. Nie rozwalali, nie nic, miejmy nadzieję, że tak zostanie, także można grać.
Jo. Pepko?
No gościu napisał kick, to napisałem Pepko, jedź.
Jedź. Znów z tym Fockotu jestem.
Będę. O kur, o kur.
Będę. Bo. Oś.
A dwa razy podskoczyć musiałem.
<gasps>
Brawo, Adaś.
<laughs> Co tu kurwa za blok był?
Kurwa mać.
Brawo, Adaś.
O Jezu, nie, nie, nie ten wyskok.
Lecę.
Mój błąd.
Leć. Brawo.
Poleciał.
Jezus.
Nie dam rady, drugi raz.
Poleciał, doleciał gol.
Brawo, Bronek. Ja za wys- tak, na takim pułapie ją złapałem, że nie mogłem spaść.
Ja! Tak zaczął tapować, że byłem w szoku, co nie?
Nie mogłem spaść.
Ale ładnie to uderzenie.
Ale ci... Ty, ale czysto uderzyłem, patrz.
No.
Z, ze sto dwadzieścia na godzinę jak byk z góry było chyba.
Nice.
Ładnie, ładnie, w ogóle pięknie leciałeś.
Lecę.
Jedź, Adam.
Jedzie Adaś.
Z drugiej strony pojechał, aj.
Dobra, mam ważny raz, żeby mieć boosty, wszystko i ogień.
Dobry blok. O Jezu, źle podskoczyłem, szkoda.
Pięknie.
Bo ładnie mi nabiłby.
O Jezus.
Może Bronek, bo to będzie lecieć.
Nie mam je. Boosta nie mam.
O Jezus, nie w tą stronę.
Dobra.
Ale dobrze, że
Dobra, ważnie, ładnie się odbiło.
to było odkleiła.
O!
Brawo, Bronek.
Nabiła się!
No. Prawie by to chłopie, jakby to w bramę, to szok.
O, ale się nabiłem na niego.
Ej, Jezus!
Chyba ci zdjąłem.
Nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Moja?
Bo tylko usłyszałem, o Jezus, a ja podskoczyłem akurat.
Nie dam rady do góry się wspiąć. Aj! Jeszcze raz
Bronek to dobija.
Puść!
to samo. Adam, uważaj.
Mać. Brawo.
Tylko tak mogę.
Brawo.
Gol.
Jezu, no nie!
Jezu, co my gramy teraz, nie?
Ładnie.
Nie jadę tam.
Nie mam boosta.
Aj, nie, też mi zabrał. Jak jeszcze mnie...
Wjeżdżam. Walłem go.
Jeszcze mnie tłuką.
Uważaj. Oj.
Sorry.
Nie ma, dobra.
Uciekam! Boże, uciekam do góry! Co tu się wyprawia?
Będę druga.
O, nie trafię. Mój błąd.
Wjeżdżam w to. Ja!
piętnaście.
Brawo, Bronek.
O, ale chyba chciałem...
Jest!
Pięknie!
Brawo!
Zagrał.
Brawo!
Woo! Ale czekałem, nie? Ale myślałem, że i później nie dogonię.
Najsik. <clears throat> Tu jak się minęli, to nie w szoku.
Brawo, ty.
Brawo, dobre to było.
Kurde, ale fajnie tak dwa mecze zagrać z kimś, jedź.
Pik.
Daj Boże, bo oni teraz nie zrobili nam comeback Izrael, ale chyba za dobrze gramy. Lecę. Powiedz? Tak jest!
Jest, brawo.
Powiedz czemu.
Woo! Zrypał ten, ten pierwszy, co tu do piłki jechał. A ten bez boosta.
No bo nie miał boosta.
Ten bez boosta.
Na ten dobił. No tamten może wyjąłby.
Wybiłby tamten chyba.
No, więc najbardziej zrąbał tamten.
Jedź.
Jadę.
Bronku. Pięknie. Pierwszy wygrywamy.
O Jezus.
Nie spodziewałem się, że mi tak wiedziesz. Musiałem się wjebać pod niego.
Brawo, mordo.
Dobra, nic nie zrobię, muszę jechać po boosta.
A, Adam, na ciebie leci piła. Nie zdążysz.
Brama.
Jest!
Brawo.
Brawo!
Ale dobrze wyczekałem. O Jezu, nie tędy. Nie tak poleciałem.
Brawo, ważne, że zbiłeś.
Ale Bronek, leć do końca.
Nie, nie, ja nic nie robię tu.
Aha. Widziałem cię tylko i nie mam boosta też.
Pomocy.
Aj.
Nie mam boosta nawet, żeby polecieć.
Nie masz?
Dobra, mam. Nie masz?
Uwaga.
Dobra, mam.
Brawo. Przejmij to, Bronek.
No kurde, co mi ściągał? Już trzeci raz piłkę mi ściągnął.
Gościu boosty mi wszystkie zabrał.
O, o. Nie trafiłem.
Nie mam jak, nie mam boosta, pany.
Leć. Dobrze. O, ale mnie przelobował. Wywal, Bolek.
Może zdążę, nie zdążę, zdążę. Nie mam boosta, pany, cały czas.
Dobra, spokojnie, ja jestem na bramce.
Musisz wyjechać gdzieś dalej chyba, bo tutaj to wątpię, bo... Tam z drugiej strony jest Bolek, wiesz. Co tu się wyprawia?
Ale moja? Aj, chciałem po, po skosie.
Oj, jebaniutki.
Nie zdążę, nie wiem czy zdążę. Boże? O Boże, co zrobię?
Boże!
Zablokował mnie.
Czekaj.
Podaj! Jeszcze raz!
Masz? O Jezu, nie miałem jak dograć, sorry. Już na takim wyskoku, nie?
Może chyba cię uderzył nawet.
Dobra, ja muszę cofnąć, bo ja nie mam co tu zrobić.
Zblokowałem. Tylko. <clears throat>
Dobrze, jestem Buda, więc luz, baw się.
O, ale mnie zmyliła.
Moja.
O, mnie tłuką.
Wrzuta.
Chciałem tylko jak Bronek leci, co nie?
Kurde.
Nie leci do bramki, na spokojnie.
O Jezu, nie mam boosta.
Wierzę.
Nie mam boost.
Nie wchodzi.
Nic, zero. Muszę czas jechać na środek, pany. Broń, tato.
Nie.
Pusta.
Boosta.
Nie tra...
Pusta była.
Aha, trafił, dobra.
Ja nie, bo mnie zablokował. Ja wywaliłem piłkę, ale zblokował ją.
Jo.
Ja już nie chciałem znowu kolejnej rundy, no, minuty jeździć bez boosta, więc...
Zablokował ją na środku, nie?
Tym bardziej, że był pusty, więc... No i tak, tak ledwo co trafił.
Dobra, jedź, Bronek.
Jadę.
Sorry. O skurczysyn.
Kur! To by wpadło, gdyby nie on.
Mm, trzeba uważać.
Teraz kontrę będą walić mocno chłopaki.
Dobra, ważne, że się zbiliśmy. Jadę im boosta zabrać.
Aj!
Moja?
Dobra, cofam.
Mamy czterdzieści pięć sekund.
Ole mnie minął. Uważaj.
Dwie bramki przewagi.
Będzie podbijał.
Dobrze, za mocno.
Brawo, Bronku.
Ledwo!
Brawo, Bronku.
O, ale ich ściągłem obydwóch. Więc tam tylko jeden na dobitkę jest. Dobrze.
Jest!
Brawo!
Dobrze.
Masz.
O Jezu!
O Jezu!
Jaka szybka piła poszła!
Ja już tylko na ostatni słupek leciałem, mówię, bo nie ma co.
Chłopie. To dośrodkowanie kozak wyszło.
Blok. Nic więcej.
Jedź, Bronek. Ja już będę.
Zabrał mi boosta. Ja. Powiedz, że to będzie, powiedz, że to będzie. Jest.
Trochę machłem.
O nie, o nie,
Gol.
O ja.
o.
dziesięć sekund, panowie.
Kurde, za mało ją wybiłem. Machłem ją, ale niedużo.
jedenaście sekund, chłopaki, musimy bronić teraz.
No kurde, w ogóle jej nie machłem.
No ale ten mu jeszcze po... Kurde, on by mógł przycapować od ziemi i może by wyszła wtedy.
Może by wyszła. Dobra.
Zbyt wysoko był.
Nie wiem, czy jechać. Jadę.
Pilnujcie, co nie?
Jedź, jedź Adam.
Jadę naprawdę.
Bo nie daj Boże, niech się odbije źle. Będzie problem.
Zostaw! Dobra, musiałem tą, sorry mordo.
Brama! Nie ma.
Nie ma. Ale ona spada na ziemię.
Dobra, uwaga.
Super.
Jest, mamy to.
Piękny rewanżyk.
Dobra.
Żeby go zblokować.
Także trzeci inny. Jedź,
Ale też
O!
Bronku.
teamowy. Jadę.
Takie boisko dawno nie było.
No. No to...
Ono jest szerokie mega.
I nie leci.
Czy zatrzymamy dobrze? Nie.
O!
Moja?
Pięknie.
Nie ma.
Będę leciał w to.
Ole, to było.
Jak opadnie.
Ja uciekam.
Kurde, to leciało do bramki nawet.
Adaś?
Ajajaj.
Okej. To leci, to leci.
Pięknie.
Nie!
Lecę.
Czemu to wybiłeś mi?
Ja pierdzielę!
Z tą bronią!
Oni nie wie, oni są w szoku chyba.
Jak my... Jak my strzelamy, a jak oni bronią.
Żeby nam tylko nie trafili z tego. No tylko, że ja w środek dwa razy, ale to tak...
Uwaga, bo przepierniczy.
Ja miałem okno, on wyjął mi z okna to, tą, tą ostatnią.
Ale to mi spadło. Dobra. Brawo, Adam wybij to teraz.
Zostaw.
Brawo, ładnie to zrobiliście.
Odbiła się, Bronek atakuj, gol, pięknie.
Jest, wreszcie, wreszcie. Kurde, minutę żeśmy prawie męczyli to. Ale oni w ogóle nie mogli wyjechać, nie?
No ale oni wyjęli naprawdę takie dwie dobre sety, co nie?
Tam padło pięć strzałów? Aha, sześć strzałów oddaliśmy panowie, nie?
Już? O, każdy po dwa.
No jo, patrz. Jadę.
Toku, jedź.
Pięknie, wygrywam piłeczki.
A, źle.
Środeczek? Brawo, ładnie, dobrze wjechałeś, bo by kontra poszła, a my byliśmy trójka z przodu.
O Jezu, jak się nabił. Co tu się wydarzy?
Busty pozabierałem.
Twoja, Bronek.
Wywal, pięknie.
O!
A, się nabiła niefartownie.
Nie wchodzi, dobra, spokojnie.
Nie wiem, co robić. O Jezu, niepotrzebnie.
Dobrze.
Uwaga, bo na środek poszła piła.
O, nie.
Nie mam boosta.
Czekałem na nią. Dopiero to. Uuu.
Łe, za mocno przerzuciłem, sorry. Daj boosta gdzieś, panie.
To mi panie da.
Spróbuj jada.
Nie, nie zdążyłem.
Eee, nie ma!
Szkoda.
Ja nie lecę w to, poczekam. Te, przypilnuj Bronek tam.
Boost, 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 boost. Give me boost, give me boost.
Aj!
Ja za, nie stałem za tobą, bo
Jezus Maria!
Ale cię musiałem popchnąć!
Ja pier...
bo mówię, cię przelobują, to będzie dupa.
Dobrze, dobrze, bo by kontra poszła. To było akurat fart.
O ja!
Aj! Ja pierdzielę!
Boże, Adam wybij.
O Jezus, mój błąd. Aj, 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 aj.
Nie ma, nie ma.
Dobrze, że oni się nabili. No ale to jest najgorsze, gdy taka...
Podaj chociaż dwadzieścia boosta, daj dwadzieścia boosta chociaż.
Bita się.
Dobra.
A uciekałem, aj, aj, aj.
Spróbujcie to wybić. Nice, dobra. Mam boosta.
Uwaga, bo wrzuca.
Lecę! Leć, jedź, Bronek!
Pięknie.
Moja?
Ja pierdzielę.
To na drugiej.
Bierze ktoś to, ja wracam.
No kuźwa!
Pięknie.
Nie mogę czysto uderzyć przez nich.
Wracam. Wada, Bronek!
Wraca.
Aj, dobra.
Wraca, wraca!
Ale nie no. <laughs> Wraca, bo piłka wraca do ciebie.
Dobrze, dobrze, dobrze.
To zrobił Wirgiliusz. Ojciec. Masz.
Kochał dzieci swoje. No i kurwa.
O, Wirgiliusz poleciał. O ja, pięknie.
Brawo. O!
Widziałem, że jeszcze się nabić.
O! Jezus, no
O Jezus
O jest!
nie!
Maria, co tam się wydarzyło?
Ja chcę zobaczyć swoje miny na tym odcinku, nie?
Boże, jak się gra w Rocketa dobrze.
No i po ziemi szkoda.
Czekaj, lecisz.
No, od wczoraj naprawdę aż sam jestem w szoku.
Zabiję go.
Oj!
Lecę! O ty bubala.
Ole, spadła. Też sam byłem w szoku, że ona tak spadła.
Uwaga. Idzie brama. Brawo, Bronek.
Jest Bronek.
Czekałem na busta, chłopie.
Moja.
Wywal ją. Ja myślałem, że on ten jest szybciej.
Lecę!
O, przepraszam.
Łuka mierz nie!
Nic się nie stało. Nic się nie stało.
Nie ma boostu nigdzie.
Uwaga!
Ojeju, jeju, najgorzej, że mnie to minęło.
Panowie, muszę... Nie zdążę za nim.
Brawo!
Boże! Jak ja za... Kurde, widziałem tą piłę. Jak to leci zarąbiście.
Oj, za bardzo chciałem.
Lecę, zbijam. O kur...
Ja już byłem w locie.
Bożeś tam zbili.
Uwaga!
Adaś? Moja?
Boże, za lekko, czemu?
Nie zdążę. Jest, zbiłem.
No, najgorsze, że ta piła teraz tak leci. Niefartownie. Dobrze. Tamten zagaduje z tyłu.
Aj!
Boże, co się dzieje?
Ojej, jak on to odbił drugi raz.
O Jezu, pomocy, pomocy, I need help, I need help, leżę.
Ja już, już do bramki wleciałem.
Uwaga! Bra...
To jest! Leć, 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 leć!
Nie dam rady.
Nie!
Nie! Mi zaliczyło tego strzału na bramkę, co nie? O, ja mogłem jechać.
Nie mogłem, nie mogłem nadążyć, ja nie gadaj.
Brama. Brawo!
Brawo.
Brawo, Adam! Mordo!
Wyskok, nie wiem, to, to był wyskok rozpaczy chyba.
Jezus, wywaliłem się.
Boże, ale podał mu.
O Jezu!
Szkoda, że ci nie zgra... Jest! Boże, kozioł!
Nie! Czemu? Dobrze!
Jest!
Jest! Ja pierdzielę, co za mecze! Chyba co dzień się gra w Rocketa, nie?
<laughs>
Jak to się gra zarąbiście? Chyba sobie nagram sam Rocketa później.
Nice. To było piękne.
Ja cię kręcę.
Dwie bramki, dwie asysty. Coś tu się dzieje w ogóle.
Jedź, Bolek.
No i szkoda. Za mocno.
Aj!
O Jezu, nie, nie wiedziałem, że ty jesteś.
O Jezu, nie! Ja nie wiedziałem, że ty się tak odkleisz fajnie.
Goń go.
O nie, na dobitkę. Niestety.
Nie dam rady.
<clears throat> Ta piłka zbyt łatwo poleciała na dobitkę.
O! Nie, to żeśmy źle sobie info dali, kto co bierze.
No.
Nie, bo ja nabiłem na niego, więc...
Jedź, Adaś.
Jedź, Adaś.
Bronek, zostań środek.
<clears throat> Jo, pilnujcie.
Dobra.
Ja jadę na skrzydło w razie W.
Bo nie wiem dokładnie, co oni potrafią nawet w wybijaniu piłki.
Nie ma mnie.
Oj.
O Jezu.
Uwaga!
Wybij. Pięknie.
Jezus, nie do...
Odbij mi się. Jest.
Brawo.
Nice.
Ej, próbujemy jeszcze jednego?
Jeszcze jeden możemy.
Kurde, bo tak fajnie idzie. Trzy pod rząd ludzie wygraliśmy, nie? Musimy jeszcze jednego
No.
Ja naprawdę jest mecz.
spróbować, musimy jeszcze jednego spróbować, nie?
Chyba nie, gadaliśmy o meczach, więc.
A, dobry, dobra, lecimy
Jo, tam.
E?
dalej.
Rewanż!
Rewanż!
Dwa rewanże!
Do, dwa rewanże, nie wierzę, ty.
Jedź! Jedź, Ada, jedź Bronek, jedź Bronek.
Co się dzieje? Nie Bronek leci.
To za odcinek się trafił. Moja!
Walią. Apyrę.
Okej.
Jezus.
Nie! Szkoda.
Wezmę.
Ciągnę go, Bronek.
Nie da...
Brawo.
Tyle, tyle co dam radę tylko.
Lecę. O, leci on.
Uważaj!
Najgorzej, że wszyscy polecieliśmy. To zrobi zagadu. Na bok pier.
Brawo!
Nie mam boosta.
Jedź, Adam, z tym.
Nie mam boosta, no i tak bym nie dojechał.
Dobra, ja jadę.
Dobrze. Teraz mam boosta już, więc...
Aj, aj, aj. Kręciłem się jak bęben w pralce.
Walina włącza.
Dobij to!
A!
Ja pier, zablokował mnie.
Dźwięku wynika. Aj.
O.
Dobrze. Dobrze to zrobił. <laughs> Ten jechał na słupek.
O Jezu.
Co tu się dzieje?
Ho, ho.
Co tu się od...
Ja! Nie wierzę. Ej, popchnął mnie. Ej, rozwalił mnie, debil.
Dziad. Czekaj, to zostań z tyłu, ja jadę za Adasiem.
Dobra.
O nie! Minimalnie lżej.
Ja nie zdążę, bo żebym to szybciej wystartował, to jo.
Jak... Jaka operacja w locie to była, to ja byłem sam w szoku.
Dobra, jestem Buda.
O. A, mnie zblokował.
Boże, Adam, podnieś się.
Wstawaj. Nie mogę wstać.
Boże, Adam się roluje.
Nie mogę wstać, co nie? Teraz?
Tak?
Bronek to kończy.
O kurde, dostaję za plecy to. O Jezu.
Ledwo.
Oj, bo...
A se podbiłem.
Szkoda, mogłem jechać od razu. Bronek?
Boże, dobrze.
Pięknie.
I konterka.
Brawo!
Piękna kontra.
A, nie, nie, dobrze, dobrze, leć, leć, leć. Nie, ten, ten, nie weźmie tego.
Moja.
Szkoda.
Aj, zabrał.
<laughs> Jak mi jeszcze za kurę?
Lecę. Masz, Bronek.
Adam tam jest.
Znaczy Adaś.
Okej, bo ona się odbije. A, nie! Czemu?
Moja.
No spokojnie, masz obok tylko Bowzecha.
O Jezu.
A.
Zablokowałem. Boże, masakra, nie mogę się wykręcić w ogóle, nie?
Wykręt jesteś trochę.
Brawo, Bronku.
O! Pff. Bo zbicie w powietrzu.
Kurde.
Brawo, Adam.
O.
Ciągnę to.
Dobrze!
Brawo.
Wiesz tam.
Nie zdążę.
Dobra, wracam.
Się wydarzy, co tu się wydarzy? Aj, poszedł z akcją. Ale za szybko. A.
Nie wyjeżdżaj.
Moja.
Chciałem go górą.
Lecę.
Oj, za wysoko.
Ja!
Nie!
Jak mu podało. Jeszcze wziął boosta.
Brawo, Bronku.
Bronku na bronku.
Ale cicho siedzę na...
Jedź do niego, ja będę, popra- będę za tobą.
Jeszcze mnie musiał uderzyć, co nie?
Kurwa, jasna.
Boosta dałem mu. Uważajcie, bo jedzie tam Wirgiliusz. <clears throat> Nie trafiłem.
Nie, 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 no
Boże!
Nie trafiłem.
nie.
A!
Jak to mnie coś zepchło, ale nie wiem co.
Ja, ja w locie, mordo.
Pokaż to.
<laughs>
Ale to obroniłem podwoziem.
A ja to jeszcze ten. No.
Dobra, jedzie.
Nie wierzę,
Jedzie nasz.
Jadę.
Adaś jedź. Ej, minuta trzydzieści tylko, nie?
O, jak... Wiedział, że chłop.
Dobra, ja wyjeżdżam też teraz. Nie ma co bronić. O, ale mnie zrobił.
Masz Olek?
Jestem druga.
Uchwalę ojcu.
Nie miałem jak, kurde, bo nie ma, nie chciałem się podbić w ogóle nad auto. Rozwaliłem gościa, Boże, w turbulencję wpadłem.
O nie! Odkleiła się mapa. No mocno. Dobrze.
Brawo, Bronku.
Zostaw. Jezus, dlaczego?
Ja pierdzielę, boosta tyle straconego.
Oj.
Walnąłem go.
Zostaw!
Basto. Nie mam boosta, kurde, czterdzieści sekund.
Ja nie mam neta. Teraz dopiero wróciłem, Boże, nie wiem, pięć sekund neta nie miałem.
Dajcie boosta, szybko.
Adam! A.
Hmm.
Kurde.
Wirgiliusz już był.
Daj, Boże, przeszła.
Teraz Adam! Jest!
Jest!
Jest! Nie widziałem tego, oni rozwalili, ale brawo.
O matko, że to zdążyłem.
Ale żeśmy tu docisnęli ich teraz pod końcówkę, brawo, dobrze, Bronek tu wpadł.
Matko, myślałem, że nie, nie zdążę do tej piłki.
Boże, ale zygzakiem.
Ledwo, ledwo.
Jaki zygzak McQueen to był.
Jedź, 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 jedź. O, kuźwa.
Dobra, Ma, mam brać czy co?
Jo, bierz.
Uwaga, jasny gwint, lecą wszyscy.
Nie, wybiłem się w nich wszystkich. I na bronka spadłem.
Nie mam boosta, pany. On leci. Nie miałem.
Nie!
Ja pierdzielę.
Ja bym to wyjął.
No, żebym wiedział, a jak ja patrzę, nikogo nie mam, no to...
No chłopie, ja bez boosta, zobacz co ja próbowałem, bez boosta, no co miałem zrobić?
Ja tu tyłem.
Ja jechałem. O
Nie, no
No, żebyś
Jezu.
na farcie.
krzyknął, żebyś krzyknął, ale...
A ja nie wiedziałem, że ty to odbijesz, co nie?
No bo nikogo z plecami nie miałem.
Wiesz, że za szybko też jechałem i ajajaj.
Jedź.
No szkoda.
No ja, żeby to dwie sekundy było, miałem full boosta.
Ale i tak dobre, i ten meczek też wstawię, bo były dwa rewanże, także fajnie, fajnie,
Dwa rewanże to jest fajnie pod ten.
No.
naprawdę. E, także co ludzie, dzięki za oglądanie, łapeczkę w górę, bo Rocketa ostatnio sporo na kanale, dzięki za oglądanie i trzymajcie się, na razie,
Szkoda.
Na razie, cześć.
cześć!
Na razie.